Najwolniejszy wyścig ze wszystkich.
Kto pierwszy przy rondzie, Rosie? Muszę wygrać! Muszę wygrać!
Biedny Kicek. Zawsze przegrywa. A może tym razem?
A wygrywam? Wygrałem! Wygrałem! Jestem najszybszy!
<laughs> Brawo, Kicku!
<laughs> Właśnie wygrałem z Rosie!
Wygrałeś?
No, w sumie...
Jestem najszybszy! Jestem najszybszy!
Ha! Nie szybszy ode mnie.
Filip jest szybszy niż strzała.
Ale Kicek wygrał z Rosie. Wygram z tobą, kiedy tylko chcesz.
Chcesz się założyć?
Może jesteście tak samo szybcy?
Jeden z nas jest najszybszy z najszybszych.
Dobrze, Kicku, ścigamy się do lasu.
O nie, dałam Kickowi wygrać, ale z Filipem nie wygra.
Chwila. Jeśli chcecie zdecydować, kto jest najszybszy, to musicie zrobić prawdziwy wyścig.
Z linią startu i sędzią i...
Nagrodą dla zwycięzcy!
Mi pasuje.
Mi też.
O nie.
Wygram każdy wyścig na świecie. Obudźcie mnie, jak się zacznie.
Jeśli wygrałem z tobą, Rosie, wygram z każdym, prawda?
Jeśli naprawdę chcesz wygrać ten wyścig, potrzebujesz mojej pomocy.
Więc oni chcą taki duży wyścig.
Musi być wielki.
Hmm, a może wyścig okrężny wokół całego ogrodu?
Wow, to strasznie daleko.
A jako nagroda koszyk jagódek. Bruno ma tyle, że ich wszystkich nie zje.
Mniam.
Mniam, mniam, pączki, pączki.
Musisz dojść do formy, Kicku. Skacz, raz, dwa, trzy.
Tor jest gotowy. Chodźcie zobaczyć. Będzie cały kosz jagódek dla zwycięzcy.
Jagódki? Teraz muszę wygrać Rosie.
Pamiętaj, mocno się odbijaj.
Po co to całe skakanie?
Rosie mnie trenuje, żebym na pewno wygrał z Filipem.
Powinieneś się przygotowywać.
Hej, to moje!
Rosie trenuje Kicka, a tam jest pełen koszyk jagódek dla zwycięzcy. Potrzebujesz mnie jako trenera.
Ja już jestem najszybszy. Nie muszę trenować. Na pewno wygram z Kickiem w tym wyścigu.
Roho, lepiej zobacz tor, jest wielki.
Zaczniecie tu. Przez labirynt, przez las, przez plac zabaw, wokół huśtawek, przez ogród Rosie i z powrotem tu na linię mety. Wyścig zaczyna się o trzeciej. Macie mnóstwo czasu, żeby się przygotować.
Pomocy!
Dasz radę, Kicku. Wysoko nogi, pamiętasz?
Nie martw się. Z moją pomocą Filip wygra bez problemu.
Jeszcze zobaczymy. Prawda, Kicek?
Wyścig!
Ho, ho, oto jagódki, o które prosiłeś.
Wyścig!
Mniam.
Mniam!
Wyśmienicie. Filip gotowy? Kicek gotowy? Na miejsca. Do startu. Start.
Start!
Start! Szybciej, Kicku!
Szybciej, Filip!
Dawaj, Kicek!
Szybciej, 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 szybciej!
Wygra Kicek!
Nie, nie, nie! Filip jest najlepszy i to ja go wyćwiczyłem.
Wbiegli do labiryntu.
Nie złapiesz mnie!
Widzicie coś?
Kicek!
Tak! Wiedziałam!
O, nie mogę na to patrzeć.
Dawaj, Kicek! Myśl o jagódkach!
Jestem najszybszy!
Filip wygrywa! Ura! Pilnuje jagódek Bruno. Są już prawie nasze.
Nie bądź tego taki pewien. Kicek będzie taki rozczarowany, jak przegra.
Ten trening mnie wykończył. Muszę odpocząć. Mam dużą przewagę. Chwilkę odpocznę.
Jagódki. Jagódki.
Nogi wysoko, Kicek. Nogi wysoko.
Muszę wygrać. Muszę go dogonić. Filip? Śpi? O, może też się na chwilkę zatrzymam. Wygram, jeśli wstanę, zanim on się obudzi.
Powinni już tu wrócić.
Widać ich?
Nie.
Chyba im się nic nie stało.
Kto wygrywa? Kto wygrywa?
Naprawdę nieważne, kto wygrywa. Ważne, żeby im się nic nie stało. Może powinniśmy ich poszukać? Kicek! Filip! Nie tu.
Ura! No nie wierzę!
Znalazłeś ich?
Wstawać! Musicie skończyć wyścig!
Cii. Są zmęczeni. Chodźcie, mam lepszy pomysł.
Jadą!
Kto wygrał?
Czy ja wygrałem, Rosie?
<laughs> Cóż, przepchnęliśmy was przez metę w tym samym czasie, więc chyba jest remis. <laughs>
To może wspólnie zjemy jagódki?
O!
O tak, zgłodniałem.
Nie szkodzi, że skończyliście razem. I tak był świetny wyścig.
Mi tam remis nie przeszkadza, a tobie?
Nie, mi też nie. Patrz, Rosie, patrz, jak szybko jem jagódki.
Nie tak szybko jak ja. No, no, no.
Rosie?
Tak, Kicku?
Nieważne, kto jest szybszy. Filip czy ja, prawda?
<laughs> Prawda, Kicku. Nie wszystko musi być na wyścigi. Chodź, idziemy teraz spać.
Zakład, że zasnę przed tobą?
Zakład, że nie? Wygrałam!
Wygrałem!
<laughs>
<laughs>
Super Filip.
Hmm, podaj łapkę, Kicku.
Dasz radę dosięgnąć?
Troszkę wyżej.
O, tak świetnie się bawiłem, że zapomniałem, że tam jest drzewo.
Mamy go!
Jej! O, jest porwany.
Nie martw się, Kicku. Naprawimy go. Ale na przyszłość proszę uważaj na drzewa.
Dobrze. Co to?
Ktoś jest chyba w tarapatach. Olu, co ci jest?
Mój misio! O! Nie widzę żadnego misia.
Woda!
Ola położyła misia na mostku, a on spadł.
Plusk!
Uratuj go! O!
O, nie, nie ty, mały misiu.
Ja! <laughs>
Ty masz się nie zbliżać sam do wody.
Musimy znaleźć coś, czym go wyciągniemy.
No tak, łapka do latawca. Świetnie, Kicku. Łatwizna.
<gasps> Rosie! Uratowałeś go! O, dziękuję!
Kicek i ja uratowaliśmy go wspólnie. To jego łapka do latawca.
Czy wszystko w porządku, Olu? Słyszałem krzyk.
Bohaterowie!
Bohaterowie?
Uhu, Rosie i Kicek uratowali misia.
Też bym uratował.
Super, Rosie!
Super Kicek! <laughs> Nie są bohaterami. Nawet nie są ubrani jak bohaterowie. Każdy umie uratować misia. Na przyszłość, jeśli ktoś potrzebuje pomocy, poproście mnie, okej? Tada! Patrz na to!
Filip, czemu masz na sobie maskę?
Bo nie jestem już Filipem.
Nie jesteś?
Nie, jestem Super Filipem. Teraz muszę tylko kogoś uratować i udowodnię wszystkim, że to ja tu jestem bohaterem, a nie Rosie.
A, dziś będzie dzień pełen niespodzianek.
Witaj, Filipie. Gdzie tak pędzisz?
Jestem Super Filipem, a to mój super pojazd.
Bardzo ładny.
Szukam kogoś, kogo mogę uratować.
Możesz mnie uratować przed nimi. Nie dają mi chwili spokoju.
Um, chodziło mi o coś poważniejszego.
Jak się dobrze rozejrzysz, znajdziesz kogoś, kto potrzebuje twojej pomocy, e, Super Filipie.
Raz, dwa, trzy,
Jesteśmy. Nie odchodź za daleko, mały misiu.
cztery, pięć,
Nie chcę, żebyś się zgubił.
Okej, haha.
siedem, osiem, dziewięć,
Super Filip jedzie z pomocą.
dziesięć.
Ha, proszę, Olu. Jeden miś uratowany.
Miś nie potrzebował pomocy. On się chował.
Och, nie potrzebujesz pomocy?
Możesz mi pomóc znaleźć Bruno i małego misia. Wchowanego.
Bohaterowie nie bawią się w chowanego. Ach, Super Filip jedzie z pomocą. Pomóc wam naprawić latawiec?
Już naprawiliśmy, prawda, Kicku?
Jak nowy. O, no <laughs> prawie.
Nikt mnie nie potrzebuje.
Możesz mi pomóc go puszczać.
O tak! Jak latawiec się znowu zaklinuje, pomogę mu go wyciągnąć. Tym razem ja będę bohaterem. Ja, Super Filip.
Przepraszam, Kicku, ale nie ma wiatru i jest za dużo drzew. Latawiec znowu ci się gdzieś zaplącze.
O,
Super Filip leci z pomocą. Pomogę ci puszczać latawiec.
serio? Super!
Po co ci wiatr, jak masz Super Filipa?
Pamiętaj, nie za blisko drzew, Filipie.
Zaraz się w nich zaplączę.
O, latawiec! Nie, znowu!
Hurra! To znaczy... O nie...
Pójdę po Rosie, zdejmie go łapką do latawca.
Nie potrzebujesz Rosie. Masz Super Filipa.
O, rwie się! Stop! Potrzebna nam łapka!
Muszę go zdjąć, zanim Rosie tu przyjdzie. Och, no chodź! O, no chodź, głupi latawiec!
Śmiesznie puszczasz latawce, Filipie.
Zaklinował się! Przecież to widać, dzióbek.
Mhm. Chyba już czas na małą sztuczkę dzióbka.
Nie, nie, ja to zrobię! To Super Filip w akcji!
Super, Filip!
Nie śmiałbyś się, gdybyś potrzebował pomocy.
Super, hiper, Filip!
Och, no wychodź! Już!
Z czego dzióbek się śmieje?
Z niczego.
Cześć, Filip. To ci pomoże go zdjąć.
Mam go! Tada! Latawiec uratowany przez Super Filipa!
O, cały w strzępach.
Czy znów puszczałeś go za blisko drzew, Kicku?
W sumie to moja wina. Chciałem, żeby latawiec się zaklinował, żebym mógł go uratować i być bohaterem.
To znaczy, że zrobiłeś to celowo?
Tak, przepraszam, Kicek. Obiecuję, że go naprawię. Beznadziejny ze mnie bohater, prawda?
O, o, Rosie, Filip, widzieliście małego misia?
Nie był z tobą?
Nie, bawiliśmy się w chowanego i nie możemy go znaleźć.
My go znajdziemy, prawda?
Jasne, sprawdzę na placu zabaw. Ty sprawdź przy huśtawkach. Nie martw się, Bruno, znajdziemy go.
Mały misiu!
Gdzie jesteś?
Mały misiu! Och, tu go nie ma. Musimy go znaleźć.
Czy jest tam?
Niestety, nie.
Spokojnie, Bruno. Mały miś nie zginął. Po prostu się zapodział.
Mały misiu! Gdzie jesteś? O, zabawne. Ktoś jest w labiryncie. Ciekawe. Mały misiu! Czy to ty? Ach, ach. Sam. Bruno. Mały misiu! O, tu! Och, maleństwo! Wiedziałem, że to ty! Filip! <laughs> Bohater! <laughs> Chodźmy, mały misiu. Zaprowadzę cię do reszty.
Mówiłem, żeby nie szedł za daleko. O, mały miś! O, o,
Był w labiryncie.
O, obiecaj, że nigdy więcej nie będziesz sam szedł.
Przepraszam.
Skąd wiedziałeś, gdzie on jest?
Um, zauważyłem zmieniające się flagi.
Bardzo sprytnie. Jestem z ciebie dumna, Filipie.
Dziękuję.
<laughs> Może od dziś powinniśmy cię nazywać Super Filip.
Chyba wolę po prostu Filip. Ale dla Super Filipa mam jeszcze ostatnie zadanie.
A, a po co mi to?
Super Filip miał super pomysł, prawda, Kicku?
<laughs> Tak, dzięki pelerynie Filipa mam znowu świetny latawiec.
Cieszę się, że nie jesteśmy jednak bohaterami. Wyobrażasz sobie cały czas ratować ludzi?
Masz rację, nigdy byś nie spała.
<laughs> A ty byś musiał przestać robić to, co robisz, <laughs> żeby pomóc.
Mówiąc o przestawaniu, przestanę po tym.
<laughs> Hej!
Przydatna rzecz ta łapka. <laughs>
<laughs> Bardzo sprytne, Kicku. <laughs>